Drodzy Państwo, to miejsce zyskuje nowy blask, zyskuje nową wartość historyczną w naszej gminie, również dzięki staraniom grupy inicjatywnej, właśnie zaangażowanym osobom udało się uzyskać środki od pana wojewody mazowieckiego właśnie na uczczenie tego miejsca poprzez postawienie masztu, na którym podczas uroczystości państwowych będziemy mogli wciągać flagę państwową, ale też Państwo widzicie, został odnowiony, naprawiony, a być może upiększony też grób nieznanego żołnierza, który od wielu lat tutaj jest, grób z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Dziękuję panu radnemu w szczególności za opiekę nad tym miejscem. Drodzy Państwo, pan radny tutaj wiele serca wkłada i wysiłku w to, żeby to miejsce wyglądało właśnie tak, jak ono wygląda dzisiaj, zawsze pięknie przygotowane. Serdecznie dziękuję, życzę Państwu wielu tutaj patriotycznych spotkań, wspólnych, mam nadzieję, że będziemy mogli godnie czcić święta państwowe również właśnie w Koźniewie, w tym miejscu przy grobie nieznanego żołnierza. To dla nas, myślę, wszystkich bardzo ważna rzecz, abyśmy o tych miejscach historii, pamięci naszej Polski pamiętali. Przy tym wszystkim, jak Państwo wiecie, staramy się również i odnawiać zabytek, dwór modrzewiowy, jako nierozłączny element właśnie tutaj dworu, grobu nieznanego żołnierza, tak żeby i zabytek, i miejsce pamięci, ten nowy blask, nową historię, którą wspólnie piszemy, mogło nabierać. Pani sołtys, całej Radzie Sołeckiej życzę wszystkiego dobrego. Dbajcie Państwo o to miejsce, czujcie się z nim związani, jako ta wasza mała, taka lokalna historia, tradycja. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.